We've been given a huge cache of emails and documents and bills and flight records and all sorts of things, and all centered on Mohammed bin Hammam.
Dostaliśmy całą stertę e-maili, dokumentów, rachunków i list przelotów. Wszystko to skupiało się na Mohamedzie bin Hammamie.
The main people involved in the Qatar twenty twenty-two bid was Hassan Al-Thawadi and the chairman, who was His Highness Sheikh Mohammed.
W głosowanie zaangażowani byli Hassan al-Tawadi oraz prezes, czyli jego wysokość szejk Mohamed.
Mohammed bin Hammam was never an official member of the bid team, but I don't think anyone thought that he wasn't part of the bid team.
Bin Hammam oficjalnie nie należał do katarskiej delegacji, chociaż wszyscy myśleli, że jest inaczej.
Mohammed bin Hammam was working hand in hand with the Qatar bid, despite their denial that they had anything to do with him whatsoever.
Bin Hammam współpracował z delegacją, chociaż ta się od niego odcinała. Jej biura znajdowały się w budynku Kemco, czyli firmy Bin Hammama.
They were so close that the bid team had its offices in the same building as Mohammed bin Hammam ran his Kemco operation.
There were two processes going on. On the one hand, you'd have the official Qatar bid, who did all the obvious publicity, they had brand ambassadors and all that.
Działania prowadzono dwutorowo. Była oficjalna katarska delegacja nagłaśniająca ofertę kraju, a z drugiej strony realizowano tajną operację.
And then you had the secret process, which was undertaken by the man who knew all the characters, Mohammed bin Hammam.
Robił to Mohamed bin Hammam, który znał wszystkich graczy.
Bin Hammam knew that it was gonna be very difficult for FIFA Executive Committee members to justify casting their votes for such a strange and outside candidate as Qatar.
Wiedział, że uzasadnianie oddania głosów na tak dziwnego kandydata jak Katar będzie trudne.
And so what he did was he went around the world forging alliances and doling out largesse to buy up the support of dozens and dozens of football officials across Asia and Africa in particular.
Dlatego latał po całym świecie, zawiązując sojusze i wręczając łapówki. Tak kupował poparcie dziesiątek działaczy piłkarskich, głównie z Azji i Afryki.
He traveled to the Bahamas, he traveled to Cape Town, he traveled to Tokyo, he traveled to South Korea, and he would lavish them with spending money and private cruises and stays in five-star hotels and incredible meals.
Poleciał na Bahamy, do Kapsztadu, Tokio i Korei Południowej. Wszystkich starał się olśnić pieniędzmi, prywatnymi rejsami, pobytami w pięciogwiazdkowych hotelach i wspaniałymi posiłkami.
And he would meet with them and ask them about things they needed and talk to them about the Qatar World Cup.
Każdego pytał, czego ten potrzebuje i rozmawiał o katarskiej kandydaturze.
And we could see that there were then these very intense flurries of activity in the Kemco accounts directly following those meetings, where Bin Hammam's assistants would be instructed to dispense sums ranging from ten thousand to two hundred thousand dollars at a time directly into the bank accounts of the very football officials he'd been meeting.
Zauważyliśmy, że po tych spotkaniach na rachunkach firmy Kemco odnotowywano wzmożoną aktywność. Asystenci Bin Hammama przesyłali od dziesięciu do dwustu tysięcy dolarów na konta działaczy, z którymi się spotykał. Był to pierwszy dowód na wręczanie łapówek w zamian za głosy.
There were lots of different payments. They were the first really direct evidence we found that bribes were being paid in exchange for World Cup support.
I sincerely thank you from the bosom of my heart for your continuous support, and I hereby provide you with the full bank details that you can use for any transfer.
Z głębi serca dziękuję za wsparcie. Załączam szczegóły, które umożliwią dokonanie przelewu.